Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy unboxing karty graficznej Asus GeForce GTX 980 w wersji Strix. Jest to karta z fabrycznie podkręconym rdzeniem i zapewnia on niską temperaturę i cichą pracę podczas grania. Tu podkręcona, tutaj niska temperatura, o co chodzi? A więc tak, jest tutaj zastosowana technologia wentylatorów 0 dB, tak zwana Direct CU. Umożliwia ona grę w całkowitej ciszy, gdzie te wentylatory praktycznie w ogóle się nie włączają. I powiem szczerze, to działa, bo karta graficzna nie osiąga wysokich temperatur, a naprawdę jej nie słychać. I powiem może coś więcej na temat specyfikacji. Oczywiście, jak sama nazwa mówi, jest to silnik graficzny GeForce GTX 980 od Nvidia, standard szyny PCI Express 3.0, pamięć wideo to jest 4 GB na DDR-ach piątkach. I teraz tak, taktowanie zegara to jest 1279 MHz. To jest wersja troszkę podkręcona. Rdzenie cuda 2048. Co jeszcze mogę powiedzieć? Karta jest zbudowana w interfejsie 256-bitowym. I tak naprawdę mogę powiedzieć jeszcze tylko tyle, że posiada ona wyjścia DVI jedną sztukę, wyjście HDMI jedną sztukę, DisplayPort 3 sztuki i oczywiście ma wsparcie na HDCP. I teraz tak, zużycie energii tej karty to jest 300 W i do 300 W potrzebne są dodatkowe takie złącze zasilania PCI Express, to jest 6 plus 8 pin. Sprawdźcie, czy macie coś takiego. No i oczywiście tak, wymiary tej karty, bo to jest dość spora karta, to jest 28,86 cm na 13,44 cm i na 4,09 cm. To są ważne informacje, bo nie do każdej obudowy się ta karta zmieści, więc sprawdźcie to przed zakupem. A teraz zapraszam już do unboxingu.
Kolejny unboxing, tym razem GeForce GTX 980 od Asusa w wersji Strix OC Direct CU 2. Tak, ta karta graficzna jest 30% osiąga mniejsze temperatury i zapewnia ciche granie. Jak widzicie, 4-gigowa karta na DDR-ach piątkach. No cóż, zobaczmy pudełko z każdej strony. Tutaj mamy informacje mało przydatne, powiem szczerze, nic tu nie piszę ciekawego.
Nic tu ciekawego nie ma. Dalej, co my tutaj mamy? Tak, tutaj macie wszystkie opisy, jakie mamy porty. I tak naprawdę też mało interesujących informacji, bo jak ktoś się decyduje na kupienie takiej karty, to wszystko na ten temat pewnie już czytał. I tutaj, tak, tu są tylko opisy, nic więcej. Dobra, otwórzmy samą paczuszkę, sam kartonik i zobaczmy, co się znajduje w środku, bo w unboxingu o to chodzi. Jak widzicie, ta nalepka tutaj dość mocno trzyma. Przy procesorze poszło łatwiej. Ok. Otworzyliśmy. Wyciągniemy sobie to, co jest w środku z pudełka. O, jakie ładne, stylowe pudełko. Swoją drogą. Chwilę, chwilę, bo nie chcę wyjść. Dobra, to już nic więcej w pudełku w środku nie ma. Pudełko jest do wyrzucenia. I otrzymujemy takie ładne, stylowe, czarne pudełko. Otwórzmy je i zobaczmy, co jest w środku. O! Asus in Search of Incredible. Ok. Ładnie to wygląda, naprawdę muszę przyznać. Tu są pijanki. Co my tutaj mamy? To na razie odłożę na bok. Tu jest pierwsze pudełeczko w środku. Jak to się otwiera? Zaraz się dowiemy. Po prostu się szarpie do góry. I co mamy w środku? W środku mamy niedużo informacji. Mamy kabelek zasilający do karty. Raz. Dalej mamy, co to jest? Aha, choose your own color, czyli mamy nalepki, które sobie samemu możemy nalepić według koloru, który chcemy osiągnąć w środku komputera. Ja sobie to pozwolę odpakować i zobaczyć, jak to wygląda. Chwilę, chwilę, bo tu nam się nie chce nam wyjść. Dobra. Co tu mamy? Chodź tu. Tak, mamy dwie wersje kolorystyczne, jak widzicie, czarne i czerwone. Ja się na pewno skuszę na czerwone. No okej, w każdym razie no jest. To jest to. To jest ta kartka, która tylko mówi, gdzie coś mamy przykleić. Oczywiście to są tylko środkowe panele. Tak. Sterowniki. Sterowniki. O, Google Chrome jest nawet. Ciekawe po co. No dobra, to są sterowniki, płytka jak każda inna. Strix Graphic Card.
I co tu mamy? Speed Setup. Speed Setup, polski język na stronie 22. Proszę bardzo. Tak, instalacja karty, jak ją zainstalować, jak ją popodpinać, podłączenia urządzeń, instalacja sterownika. No i tak naprawdę to są tylko dwie strony informacji. Dobra, to sobie odłożymy. Tu już w środku nic nie ma. Ja sobie to wsadzę z powrotem do środka. Tak. Zamkniemy to i przejdziemy dalej. Szukamy dalej naszej karty. Mamy samą kartę. Samą kartę mamy, która jest ładnie zabezpieczona. To nam się przyda, żebyśmy to mogli na tym położyć. No to jak już jest sama karta, to ją odpakujmy. O, powiem szczerze, sama karta jest masywna. Jest masywna, to trzeba przyznać. Widzicie, karta jest bardzo ładna. Trzy wejścia DP, jedno wejście HDMI, jedno wejście DVI. No, chłodzenie, trzeba przyznać, jest masywne. Miejsce na nalepki, o których wcześniej mówiłem. Wyjścia SLI. Tu jest wejście na zasilanie. Nie wiem, czy widzicie w tym miejscu. No, powiem szczerze, fajny, fajny sprzęcik. Duża ta karta. Ona ma bodajże 30 cm, więc nie do każdej obudowy wejdzie. Ja dostałem oczywiście do zakupu tej karty kod na Wiedźmina trójkę. Teraz mamy promocję, prawda, że przy zakupie kart graficznych z serii 900 dostajemy kod do Wiedźmina trójki. Ten kodzik gdzieś mam, nie będę Wam go pokazywał. No, okej, tak wygląda karta. Powiem szczerze, no, podoba mi się. Dwa wentylatorki. Mam nadzieję, że będą ciche. Chłodzenie, no, jest olbrzymie, to trzeba przyznać, ten radiator jest olbrzymi. No, czy coś mamy więcej w pudełku? Folia. I tak naprawdę w pudełku więcej nie ma. Więc no, to będzie koniec tego unboxingu. Jak widzicie, wszystkie tutaj te porty są pozaślepiane, żeby się z nimi nic nie stało. Wygląda to bardzo przyzwoicie. Zobaczymy, jak będzie działać.
Nie zapomnij subskrybować.